Córka dostała laptopa za dobre oceny, ja dostałem obowiązki domowe. Wyjechałem do Warszawy, a teraz dzwonią do mnie codziennie. Ale już za późno. Już nie ma odwrotu. Siedzę w tym małym mieszkaniu w centrum stolicy i patrzę na świetliki miasta za oknem. Mój telefon wibruje po raz kolejny dziś. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Znowu ona. Znowu Agnieszka, ale tym razem nie odbiorę. Tak jak wczoraj, tak jak przedwczoraj, tak jak przez ostatnie 2 tygodnie. Jeszcze 3 miesiące temu byłem innym człowiekiem. Byłem mężem, ojcem, tym, który każdego ranka wstawał o 6:00, żeby przygotować śniadanie dla rodziny. Tym, który pracował na dwie zmiany, żeby nasza córka Wiktoria mogła mieć wszystko, czego potrzebowała. Tym naiwnym głupcem, który myślał, że jego żona kocha go tak samo mocno, jak on ją. Pamiętam ten dzień dokładnie. Czerwiec, piękny słoneczny poranek. Wiktoria wbiegła do kuchni z tablicą świadectw w ręku. Jej oczy błyszczały ze szczęścia. Tato, tato! Mam samą piątki i piątki z minusem. Krzyczała, podskakując wokół mnie. Serce mi rosło z dumy. Moja córka, moja mała księżniczka, zawsze była zdolna, ale ten rok szczególnie się postarała. Wiedziałem, co to oznacza. Od tygodni mówiła o tym laptopie, który widziała w sklepie. Nie był tani, ale obiecałem jej, że jeśli będzie miała dobre oceny, będzie jej. To znaczy, że ktoś zasłużył na nowego laptopa. Powiedziałem, a jej twarz rozświetliła się jeszcze bardziej. Agnieszka stała przy blacie, popijając kawę i uśmiechała się do nas. W tamtej chwili wydawało mi się, że to naturalny uśmiech matki dumnej ze swojego dziecka. Teraz wiem, że to był uśmiech kobiety, która już wtedy planowała moje upokorzenie. A ty, Marku, powiedziała, odstawiając kubek. Możesz w ramach nagrody dla Wiktorii przejąć na siebie więcej obowiązków domowych. Wiesz, żebym mogła więcej czasu poświęcić na pracę i zarabianie na ten laptop. Zaśmiałem się wtedy. Myślałem, że żartuję. Pracowałem już na dwie zmiany. Wstawałem o 6:00, żeby zrobić śniadanie, robiłem zakupy w drodze do domu, często sprzątałem i gotowałem obiad. Ale zgodziłem się. Dla rodziny zgodziłem się na wszystko. W ciągu następnego tygodnia kupiłem laptopa. Najnowszy model, wydałem na niego wszystkie swoje oszczędności. Pamiętam radość w oczach Wiktorii, gdy go rozpakowywała. To było bezcenne. Byłem najlepszym tatą na świecie. A potem piekło zaczęło się naprawdę. Agnieszka rzeczywiście pozostawiła mi więcej obowiązków. Znacznie więcej. Pranie, sprzątanie, gotowanie, zakupy, odrabianie lekcji z Wiktorią, prowadzenie jej na zajęcia dodatkowe. Praktycznie wszystko. Tłumaczyła to tym, że ma więcej zleceń w pracy, że musi więcej pracować, żeby spłacić kredyt za laptop. Pierwszy czerwony sygnał powinien był zabrzmiczeć, Gdy zorientowałem się, że wydałem na laptop wszystkie swoje oszczędności, a ona w ogóle się do tego nie dołożyła. Ale byłem zbyt zmęczony, zbyt zajęty, żeby zastanawiać się nad tym głębiej. Czerwiec przeszedł w lipiec, lipiec w sierpień. Ja robiłem wszystko w domu, pracowałem na dwie zmiany, a ona pracowała coraz więcej. Wychodziła wcześnie rano, wracała późno wieczorem. Czasem w weekendy też miała pilne sprawy w pracy. Jej fryzjer zrobił się bardziej kosztowny, ubrania lepsze, na paznokciach pojawiały się wymyślne wzory. To wszystko dla klientów, tłumaczyła, gdy pytałem o rosnące wydatki na kosmetyki i ubrania. Muszę dobrze wyglądać w pracy. Pamiętam, jak w połowie sierpnia, gdy wyszedłem wcześniej z pracy z powodu migrenowej migreny, zastałem ją w domu o 2:00 po południu. Siedziała w salonie, malowała paznokcie i rozmawiała przez telefon. Gdy mnie zobaczyła, szybko zakończyła rozmowę. Co ty tu robisz? Zapytała, jakbym był intruzem we własnym domu. Źle się czuję, wyszedłem wcześniej, odpowiedziałem, a moja głowa pulsowała bólem. Aha, odpowiedziała tylko i wróciła do malowania paznokci. Nie zapytała, czy wszystko w porządku. Nie zaproponowała, że zrobi mi herbatę. Nic. Po prostu siedziała tam w domu, w którym rzekomo nie była od rana i malowała sobie paznokcie. Ale naprawdę otworzyły mi się oczy dopiero w pierwszych dniach września. Wiktoria wróciła do szkoły, ja wróciłem do mojego rytmu. Praca, dom, obowiązki, praca. Agnieszka była coraz bardziej nieobecna. Fizycznie i emocjonalnie. Przestała się ze mną kłócić o drobnostki, przestała w ogóle ze mną rozmawiać o czymkolwiek istotnym. Była uprzejma, ale chłodna. Jakby była gościem w naszym własnym domu. Piątek, 8 września. 10. dzień zostanie wyryty w mojej pamięci na zawsze. Miałem zostać na drugiej zmianie do 9:00, ale nasz kierownik zachorował i zostałem zwolniony wcześniej. Wróciłem do domu około 6 wieczorem. Dom był cichy. Wiktorii nie było, spała u koleżanki. Agnieszka też rzekomo była w pracy, ale jej samochód stał pod domem. Serce zaczęło mi bić szybciej. Może wróciła wcześniej? Może źle się czuła. Wszedłem do środka cicho, żeby jej nie przestraszyć, jeśli spała. Ale nie spała. Dźwięki dochodziły z naszej sypialni. Dźwięki, których rozpoznanie sprawiło, że świat zawirował wokół mnie. Stałem w korytarzu, a moje nogi zmieniły się w ołów. Krew tętniła mi w skroniach tak głośno, że myślałem, że ich przyćmi. Ale nie przyćmiła. Słyszałem każdy szept, każdy jęk, każde słowo czułości wypowiedziane do kogoś, kto nie był mną. Nie wszedłem tam. Nie mogłem. Zamiast tego cofnąłem się cicho, wyszedłem z domu i usiadłem w samochodzie. Trzęsły mi się ręce tak bardzo, że nie mogłem włożyć kluczy do stacyjki. Siedziałem tam i płakałem jak dziecko. 20 lat małżeństwa, 20 lat wspólnego życia, wspólnych marzeń, wspólnej córki. Wszystko to runęło w jednej chwili. Wróciłem do domu 2 godziny później. Agnieszka siedziała w salonie, świeżo wykąpana, w szlafroku i oglądała telewizję.
Cześć, kochanie, powiedziała, nie odwracając nawet głowy od ekranu. Jak było w pracy? Normalnie, odpowiedziałem, a mój głos brzmiał obco nawet dla mnie samego. Ta normalność w jej głosie, ta obojętność, ten brak jakiejkolwiek winy czy dyskomfortu, to było gorsze niż to, co usłyszałem w sypialni. Rozumiałem, że to nie był przypadek, nie była to chwila słabości. To było coś zaplanowanego, przemyślanego, coś, co trwało już pewnie od dawna. Następne dni to była koszmarną pantomimą normalności. Ja robiłem wszystko jak zwykle. Praca, dom, obowiązki. Ona zachowywała się jak zawsze, ale ja widziałem już wszystko inaczej. Każde jej wyjście z domu, każde spóźnienie, każda wymówka, wszystko zyskało nowe, bolesne znaczenie. Zacząłem obserwować. Nie z powodu chorej zazdrości, ale z powodu potrzeby poznania prawdy. Musiałem wiedzieć, jak daleko to zaszło, jak długo to trwało, jak bardzo byłem oślepiony. Prawda była gorsza, niż mogłem sobie wyobrazić. W jej telefonie, do którego znałem hasło, nasza data ślubu, jak ironiczne, znajdowałem wiadomości sięgające wstecz o miesiące. Zdjęcia, które przesyłała mu podczas gdy ja pracowałem. Plany spotkań. Żarty z tego, jak łatwo mnie oszukać, jak bardzo jestem naiwny. Najbardziej boleć mnie zabolały wiadomości z ostatnich tygodni. Opowiadał jej o swoim rozwodzie, o tym, jak chce z nią zacząć nowe życie. A ona? Ona pisała o tym, jak ma plan. Jak dostanie ode mnie dom w ramach alimentów. Jak będzie mogła zacząć nowe życie z jego pieniędzmi i moim majątkiem. Ten idiota nawet nie podejrzewa, napisała w jednej z wiadomości. Wczoraj kupował mi prezenty, a dziś sprzątał dom do połowy nocy. Nie mogę się doczekać, żeby się go pozbyć. Te słowa cięły głębiej niż nóż. Nie tylko mnie zdradzała. Ona mnie wykorzystywała, ośmieszała, pozbawiała godności, a ja jak głupi pies przynosiłem jej kapcie i machałem ogonem. Ale to nie był koniec odkryć. Najgorsze miało dopiero przyjść. Zacząłem bardziej uważnie przyglądać się naszym finansom. Agnieszka zawsze zajmowała się rachunkami. Mówiła, że ma talent do liczb. Teraz rozumiałem, czemu tak bardzo na tym zależało. W ciągu ostatnich 6 miesięcy z naszego wspólnego konta zniknęło ponad 30 tysięcy złotych. Małymi kwotami, żebym nie zauważył. Zakupy, które nigdy nie trafiły do domu. Usługi, które nigdy nie zostały wykonane. Pożyczka dla siostry w potrzebie, o której nigdy nie słyszałem. Pieniądze, które pracowałem na dwie zmiany, żeby zarobić, które odkładałem z myślą o przyszłości naszej córki, o naszym wspólnym życiu, ona przerzucała swojemu kochankowi. Finansowała ich romans moimi własnymi pieniędzmi. Gdy to zrozumiałem, coś we mnie pękło. Ale nie w ten sposób, jakiego się spodziewałem. Nie zawył, nie rozbiłem niczego, nie wybuchłem płaczem. Zamiast tego poczułem dziwny spokój. Zimny, determinowany spokój. Ona chciała mnie oszukać?
Proszę bardzo. Ale gra działa w dwie strony. Następne 2 tygodnie to była najintensywniejsza lekcja strategii, jakiej kiedykolwiek uczestniczyłem. Każdy ruch był przemyślany, każde działanie zaplanowane. Po pierwsze, zacząłem dokumentować wszystko. Zdjęcia jej wiadomości, wyciągi z konta bankowego, dowody jej nieobecności w domu, gdy twierdziła, że jest w pracy. Każdy szczegół był ważny. Po drugie, w najgłębszej tajemnicy spotkałem się z prawnikiem. Nie tym, który załatwił nam kredyt na dom. Nowym, którego znalazłem przez internet i któremu zapłaciłem gotówką. Dowiedziałem się o swoich prawach, o tym, co mogę zrobić z dowodem zdrady, o tym, jak chronić moje interesy w przypadku rozwodu. Po trzecie, zacząłem przygotowywać się finansowo. Otworzyłem nowe konto, na które zacząłem przekazywać część mojej pensji. Nie dużo naraz, żeby nie wzbudzić podejrzeń, ale systematycznie. Jeśli ona mogła grać w gry finansowe, ja też mogłem. I po czwarte, to był najważniejszy element planu, zacząłem przygotowywać się na rozmowę z Wiktorią. Moja córka, moja 14-letnia córka, która całkowicie nie zdawała sobie sprawy z tego, co się dzieje w jej rodzinie. Która wciąż była szczęśliwa ze swojego nowego laptopa. Wciąż myślała, że ma normalnych, kochających się rodziców. Jak można wyjaśnić dziecku, że jego mama nie jest tą osobą, za którą się podawała? Jak można zburzyć jej świat, jednocześnie próbując go ocalić? Postanowiłem, że powiem jej prawdę. Nie całą od razu, nie w brutalny sposób, ale prawdę. Miała prawo wiedzieć, dlaczego jej świat zaraz się zawali. Wybrałem sobotę, 23 września. Agnieszka miała spotkanie biznesowe, a ja wiedziałem już, co to oznacza. Wiktoria i ja zostaliśmy sami w domu. Siedziała przy swoim nowym laptopie, robiąc zadanie z historii. Wyglądała tak bardzo na szczęśliwą, tak bardzo na normalną nastolatkę martwiącą się o oceny i przyjaciół. Za kilka minut miałem jej życie wystawić na odmiany. Łyka, powiedziałem cicho. Musimy porozmawiać. Spojrzała na mnie i musiała coś zobaczyć w mojej twarzy, bo zamknęła laptopa. Co się stało, tato? Usiadłem obok niej na kanapie. Serce biło mi jak oszalałe. Kochanie, czasami dorośli robią rzeczy, które mogą być trudne do zrozumienia. Czasami nawet dobrzy ludzie podejmują złe decyzje. Zmarszczenie na jej czole się pogłębiło. Mama i ja przeżywamy teraz trudny okres. I możliwe, że niedługo będziemy musieli podjąć pewne decyzje co do naszej rodziny. Rozwadzacie się? Zapytała wprost. Czasami zapominam, jak dojrzałe potrafią być dzieci. Wziąłem głęboki oddech. To możliwe. Ale chcę, żebyś wiedziała, że bez względu na to, co się stanie między mną a mamą, my oboje cię kochamy. To się nigdy nie zmieni. Zrobiła się bardzo cicha. Przez długą chwilę siedzieliśmy w milczeniu. To z powodu tego, że mama cię już nie kocha? Zapytała w końcu. Jak można odpowiedzieć na takie pytanie? Jak można wyjaśnić dziecku zdradę, nie niszcząc jednocześnie jego obrazu drugiego rodzica? To skomplikowane, kochanie. Czasami ludzie zmieniają się i okazuje się, że chcą różnych rzeczy od życia. Ale ty nadal ją kochasz, prawda? To pytanie trafiło w samo serce. Bo czy nadal ją kochałem? Czy można kochać kogoś, kto cię tak potwornie zdradził?
Czy można kochać kogoś, kto nie tylko złamał ci serce, ale także próbował cię finansowo zniszczyć? I loved my mother for a very long time, powiedziałem w końcu. I pewna część mnie zawsze będzie ją kochać, bo to twoja mama. Ale czasami miłość nie wystarcza, żeby naprawić wszystkie problemy. Wiktoria skinęła głową. Była mądrzejsza niż większość dorosłych. Co to dla mnie oznacza? Zapytała. Oznacza to, że bez względu na to, co się stanie, będziesz kochana i bezpieczna. Oznacza to, że będę robił wszystko, żeby twoje życie było jak najmniej zaburzone. I oznacza to, że możesz ze mną rozmawiać o wszystkim, co czujesz. Objęła mnie mocno. Kocham cię, tato. Ja też cię kocham, księżniczko. Bardzo, bardzo mocno. Tej nocy, gdy Agnieszka wróciła do domu, o 3:00 w nocy, z włosami, które nie wyglądały na te same po spotkaniu biznesowym, leżałem w łóżku i myślałem o kolejnych krokach. Miałem dokumentację, miałem prawnika, miałem plan finansowy i najważniejsze, miałem zgodę mojej córki na to, co miało się wydarzyć. Teraz pozostawało tylko wybrać właściwy moment na rozgrywkę. Ten moment nadszedł szybciej, niż się spodziewałem. Poniedziałek, 2 października. Wróciłem do domu z pracy i zastałem Agnieszkę przy stole w kuchni z jakimiś papierami. Cześć, kochanie, powiedziała z tym samym fałszywym uśmiechem, który nosiła już od tygodni. Muszę z tobą o czymś porozmawiać. Serce zaczęło mi bić szybciej. Czy to możliwe, że w końcu postanowiła wyznać prawdę? Słucham, powiedziałem, siadając naprzeciwko niej. Wiesz, że ostatnio dużo pracuję. Aj, no cóż, mam propozycję bardzo dobrego stanowiska w Krakowie. Kraków. Ciekawe. W jej telefonie znajdowałem wiadomości o planach przeprowadzki, ale nie do Krakowa. Jej kochanek mieszkał w Gdańsku. To świetna wiadomość, powiedziałem spokojnie. Opowiedz mi więcej. Cóż, to znaczy, że musielibyśmy się przeprowadzić. Wszyscy. I dot dot quote. Zawahała się. No cóż, myślałam, że może to dobry moment, żeby przemyśleć naszą sytuację. Naszą sytuację? Marek, nie udawajmy, że wszystko między nami jest w porządku. Od miesięcy ledwo ze sobą rozmawiamy. Może ten podział byłby dla nas najlepszy. Więc to tak miało wyglądać. Nie było żadnej pracy w Krakowie. To był tylko pretekst, żeby zaproponować rozstanie. Żeby to wyglądało na jej pomysł, jej decyzję, jej inicjatywę. Żeby mogła zachować twarz przed sądem, przed córką, przed rodziną. Ale ja już nie byłem tym naiwnym mężczyzną sprzed miesiąca. Masz rację, powiedziałem spokojnie. Rzeczywiście, może warto przemyśleć naszą sytuację. Wyglądała na zaskoczoną moją spokojną reakcją. Pewnie spodziewała się błagania, łez, desperackich prób ratowania małżeństwa. Naprawdę? Zapytała. Naprawdę. W rzeczywistości sam ostatnio o tym myślałem. I wiesz co? Też mam pewne nowości. Teraz wyglądała na wyraźnie zaniepokojona. Jakie nowości? Wstałem od stołu i poszedłem do mojego biurka. Wróciłem z teczką pełną dokumentów. Cóż, miłości, powiedziałem, używając tego słowa z gorzką ironią.
Skoro już rozmawiamy o naszej sytuacji, myślę, że powinienem podzielić się z tobą tym, co odkryłem w ostatnim czasie. Jej twarz zbladła. Co odkryłeś? Otworzyłem teczkę i wyłożyłem na stół pierwsze zdjęcie. Zrzut ekranu z jej wiadomości do kochanka. Odkryłem, że moja żona od miesięcy prowadzi romans z żonatym mężczyzną. Odkryłem, że ten romans był finansowany z naszego wspólnego konta. I odkryłem, że moja żona nazywała mnie idiotą w wiadomościach do swojego kochanka. Agnieszka wpatrywała się w zdjęcie z szoku. Jej twarz przeszła przez całe spektrum kolorów. Od bladości przez czerwoność po szarość. Marek, to nie jest... To nie jest co? Przerwałem jej. To nie jest to, na co wygląda? Może to nie jest twój numer telefonu? Może to nie są twoje wiadomości? A może to nie jest twoja twarz na tych zdjęciach, które przesyłałaś mu podczas gdy pracowałem? Położyłem na stole kolejny dokument. Wyciąg bankowy z zaznaczonymi kwotami. A może to nie są nasze pieniądze, które przerzucałaś mu przez ostatnie 1,5 roku? Może nie to są 30 tysięcy złotych, które zniknęły z konta, które zasilam swoim własnym potem? Agnieszka próbowała coś powiedzieć, ale żadne słowa nie wychodziły jej z ust. Siedziała tam i patrzyła na dokumenty jak na wyrok śmierci. Ale wiesz, co mnie boli najbardziej? Kontynuowałem. Nie to, że mnie zdradzałaś. Nie to, że kradłaś nasze pieniądze. To to, że robiłaś to wszystko podczas gdy ja pracowałem na dwie zmiany, żeby zapewnić tej rodzinie wszystko, czego potrzebował. To to, że mogłaś spojrzeć w oczy naszej córce i udawać kochającą matkę, podczas gdy planowałaś zniszczyć jej rodzinę. Marek, proszę, pozwól mi wyjaśnić. Wyjaśnić co? Mój głos stał się twardy jak stal. Wyjaśnić, jak to się stało, że oszukiwałaś mnie przez 1,5 roku? Wyjaśnić, jak to się stało, że ukradłaś 30 tysięcy złotych? Wyjaśnić, jak to się stało, że nazwałaś mnie idiotą w wiadomościach do swojego kochanka? Łzy zaczęły płynąć po jej policzkach, ale nie czułem nic. Żadnej litości, żadnej miłości, żadnego żalu. Tylko zimną satysfakcję z tego, że w końcu prawda wyszła na jaw. Co teraz? Zapytała cicho. Teraz? Położyłem na stole ostatni dokument. Papiery od prawnika. Teraz składamy pozew o rozwód. Z twojej winy. Z dowodem zdrady. I teraz rozmawiamy o tym, jak podzielimy majątek. Marek, proszę, nie rób tego. Pomyślmy o tym, co to znaczy dla Wiktorii. Pomyśl o Wiktorii? Mój głos stał się zimny jak lód. Ty teraz myślisz o Wiktorii? Gdzie była ta troska, gdy przesyłałaś nagie zdjęcia swojemu kochankowi? Gdzie była ta troska, gdy kradłaś pieniądze, które miały być jej zabezpieczeniem na przyszłość? Agnieszka płakała już głośno. Ale może moglibyśmy to jakoś naprawić. Zerwę z nim. Przerwę to wszystko. Możemy zacząć od nowa. Patrzyłem na nią długo. Ta kobieta, którą kochałem przez 20 lat, którą poznałem jako młodzieńca, z którą planowałem całe życie, Siedziała teraz pode mną i błagała o wybaczenie. Jeszcze miesiąc temu prawdopodobnie bym się załamał. Prawdopodobnie bym jej uwierzył, prawdopodobnie bym jej przebaczył, prawdopodobnie dałbym jej kolejną szansę. Ale teraz? Teraz widziałem ją dokładnie taką, jaką była. Niekochającą żoną, która popełniła błąd. Kobietą, która przez 1,5 roku systematycznie niszczyła nasze małżeństwo, kradła nasze pieniądze i ośmieszała mnie przed swoim kochankiem. Kobietą, która planowała mnie zostawić i zabrać wszystko, co przez te lata zbudowałem. Nie, nie, powiedziałem cicho. Nie ma już powrotu. Ale Wiktoria... Wiktoria już wie, powiedziałem. Powiedziałem jej, że prawdopodobnie się rozwiedziemy. Nie powiedziałem jej dlaczego, jeszcze. Ale jeśli będziesz utrudniać rozwód, jeśli będziesz próbowała zabierać mnie mienia więcej niż ci się należy, powiem jej wszystko. Każdy szczegół. Patrzyła na mnie z przerażeniem. Nie zrobiłbyś tego. Sprawdź mnie, odpowiedziałem. Myślisz, że po 1,5 roku oszustwa, kradzieży i ośmieszania wahałbym się przed powiedzeniem prawdy? Siedziała w milczeniu przez długie minuty. W końcu wytarła łzy i skinęła głową. Dobrze, powiedziała cicho. Jak chcesz to rozdział? I tu zaczęła się prawdziwa zemsta. Nie dramatyczna, nie emocjonalna. Zimna, kalkulowana, prawna zemsta. Dzięki dowodom zdrady, które zebrałem i dzięki profesjonalnemu prawniczkowi, prawo było po mojej stronie. Dom pozostał mój. Był kupiony w głównej mierze z mojej pensji, a kredyt spłacany był z mojego konta. Większość oszczędności, które nie zostały skradzione, także pozostała minę. Wiktoria miała mieszkać ze mną, a Agnieszka miała płacić alimentów. Ale to nie było wszystko. Prawnik doradzał mi, żeby pozwać ją także o zwrot tych 30 tysięcy złotych, które ukradła. Posłuchałem jego rady. Rozgłos sprawy był dla Agnieszki psychokatastroficzny. Jej pracodawca dowiedział się o jej romans z żonatym klientem i o problemach sądowych. Straciła pracę. Jej kochanek, gdy dowiedział się, że jego żona się dowiedziała o romansie, szybko zerwał z Agnieszką i postanowił uratować swoje małżeństwo. Została sama, bez pracy, bez kochanka, bez domu, z długiem 30 tysięcy złotych do spłacenia i obowiązkiem płacenia alimentów na córkę, którą głównie przez ostatnie lata zaniedbywała. Ale najlepsza była jeszcze przede mną. Pamiętacie ten tytuł? Córka dostała laptopa za dobre oceny, ja dostałem obowiązki domowe. Wyjechałem do Warszawy, a teraz dzwonią do mnie codziennie. Cóż, w grudniu, gdy rozwód był już finalizowany i Agnieszka musiała się wyprowadzić z naszego domu, dostałem propozycję pracy w Warszawie. Prawdziwą ofertę w wielkiej firmie z dwukrotnie wyższą pensją niż to, co zarabiałem tutaj. Przyjąłem ją.
Wiktoria była zachwycona. Warszawa to wielkie miasto, pełne możliwości dla młodej dziewczyny. Nowa szkoła, nowi przyjaciele, nowe doświadczenia. A przede wszystkim świeży start z ojcem, który kochał ją nad życie. Wyprowadziliśmy się w styczniu. Znalazłem piękne mieszkanie w centrum miasta, z widokiem na Wisłę. Wiktoria dostała swój własny pokój, większy niż ten, który miała w starym domu. I co najważniejsze, dostawała teraz całą uwagę i miłość, na którą zasługiwała. A Agnieszka? Została w naszym starym mieście, w małym wynajętym mieszkaniu, z pracą w lokalnym sklepie i stale dzwoniącym telefonem. Bo dzwoni. Każdego dnia. Czasami po kilka razy dziennie. Czasami płacze do słuchawki. Czasami błaga. Czasami obiecuje, że się zmieniła. Czasami próbuje manipulować, używając Wiktorii jako narzędzia. Ale już nie odbieram. Nie dlatego, że jestem okrutny. Nie dlatego, że nie potrafię przebaczyć. Odbieram, ponieważ zrozumiałem coś ważnego. Niektóre czyny nie zasługują na wybaczenie. Niektóre zdrady nie zasługują na drugą szansę. I niektórzy ludzie pokazują nam swoją prawdziwą naturę tylko raz, ale to wystarcza na całe życie. Siedzę teraz w tym mieszkaniu w Warszawie, patrzę na miasteczko, które rozciąga się pode mną i myślę o tym, jak bardzo moje życie się zmieniło. Wiktoria jest szczęśliwa, odnalazła się w nowej szkole, ma nowych przyjaciół. Jej oceny są jeszcze lepsze niż przedtem. Czasami rozmawiamy o mamie. Nie kłamię jej, ale także nie truję jej przeciwko Agnieszce. To jest jej mama i zawsze będzie. Ale ja? Ja w końcu jestem wolny. Wolny od kłamstw, od manipulacji, od życia z kimś, kto nie widział we mnie partnera, ale bankomat i pomocy domowej. Wolny od udawania, że wszystko jest w porządku, gdy nie było. Czy jestem szczęśliwy? To skomplikowane pytanie. Wciąż boli mnie to, co się stało. Wciąż sometimes budzę się w nocy i myślę o tych 20 latach, które sądziłem, że były prawdziwe, a okazały się być iluzją. Wciąż boli mnie myśl o tym, że Wiktoria dorastała będzie bez pełnej rodziny. Ale jestem też spokojniejszy. Jest we mnie spokój, którego nie czułem od miesięcy przed odkryciem prawdy. Spokój człowieka, który w końcu przestał być oszukiwany. Spokój człowieka, który odzyskał kontrolę nad własnym życiem. I gdy ten telefon dzwoni każdego wieczoru, gdy widzę jej numer na ekranie, czuję coś, czego się nie spodziewałem. Nie gniew, nie smutek, satysfakcję. Zimną, czystą satysfakcję z tego, że plan się powiódł. Z tego, że sprawiedliwości stało się zadość. Z tego, że wreszcie to ona błaga mnie, a nie odwrotnie. Czy to czyni mnie złym człowiekiem? Może. Ale czy byłem dobry człowiekiem, gdy pozwalałem się oszukiwać i wykorzystywać? Czy byłem dobrym ojcem, gdy pozwalałem mojej córce żyć w kłamstwie? Nie sądzę. Czasami sprawiedliwość nie przychodzi sama. Czasami trzeba ją sobie wywalczyć. I czasami najlepsza zemsta to nie krzyczenie, nie rzucanie rzeczami, nie dramatyczne sceny. Czasami najlepsza zemsta to spokojne, profesjonalne, prawne ustawienie wszystkiego na właściwych miejscach.
Telefon dzwoni znowu. Siódmy raz dzisiaj. Patrzę na numer przez chwilę, a potem przekierowuję go na pocztę głosową. Jutro pewnie też będzie dzwonić. I pojutrze. I za tydzień. Ale ja będę tutaj w Warszawie z moją córką, budując nasze nowe życie. Życie bez kłamstw, bez oszustw, bez udawania. Życie prawdziwe. I wiesz co? To jest lepsze niż wszystko, co miałem wcześniej. To jest warte każdej łzy, którą uroniłem. Każdej bezsennej nocy, każdego bólu w sercu. To jest warte tej zemsty. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.